Cześć! Opowiem Wam o potęgowaniu liczb. Na początek, jak wszystko się nazywa. A więc to jest wykładnik liczby, znaczy potęgi, wykładnik potęgi, a to jest podstawa potęgi. To wszystko nazywa się dwa do potęgi trzeciej i jest to potęga. Potęgę obliczamy w ten sposób, że mnożymy dwójkę przez siebie tyle razy, ile nam to pokazuje, czyli trzy razy. Czyli zapisujemy dwa do dwa razy dwa razy dwa równa się osiem. Możemy to sobie ułatwić i napisać również dwa razy dwa równa się cztery razy dwa równa się osiem. Tak też można. Teraz jak wymawia się inne liczby, znaczy potęgi. No, zmażę. Na przykład zapiszmy sobie i wymówmy taką liczbę jak pięć i trzy. Jest to potęga pięć do potęgi trzeciej i teraz ją obliczymy. A więc mnożymy pięć razy pięć razy pięć równa się sto dwadzieścia pięć. Można też to zapisać tak jak mówiłem wcześniej, że pięć razy pięć równa się dwadzieścia pięć razy pięć równa się sto dwadzieścia pięć, nie? Tak też można, ale jakby się nie, jakby ten, to właśnie jest lepsze rozwiązanie, żeby tak zapisywać, że pięć razy pięć równa się dwadzieścia pięć razy pięć i tak dalej.